Cześć Agato, witam Cię w kolejnym odcinku Rekruter DigiChat, w którym tym razem porozmawiamy o sytuacji w regionie katowickim, tak? Co dzieje się na rynku pracy w Katowicach, jak teraz wygląda sytuacja, powiedzmy po tym takim rozluźnieniu.
Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję jednocześnie za zaproszenie. Jak wygląda sytuacja po tej... Sytuacja wygląda bardzo dziwnie, może powiem tak. Zacznę od tego, ponieważ nie ma, to znaczy wróciliśmy wszyscy już teraz tego, albo większość, może nie wszyscy, ale większość z pracy w charakterze właśnie home office, ale jednak jest cały czas jakby sytuacja bardzo, bardzo niepewna, dlatego że ciągle się mówi, że u nas na Śląsku jest najwięcej zachorowań, jak wszyscy wiemy i słyszymy, co spowodowane jest podobno właśnie sytuacją w górnictwie. I teraz ta sytuacja w górnictwie niewątpliwie ma duży wpływ na ten nasz rynek, czyli mówię o rynku Polski Południowej, dlatego że już są pierwsze sygnały dotyczące między innymi zamykania kopalń, więc pewnie te nastroje tutaj nie będą mocno sprzyjające, a wręcz odwrotnie bym powiedziała, dlatego że nas czeka tak naprawdę ogromna transformacja, ogromna. Jesteśmy praktycznie krok przed ogromną transformacją i teraz mówię w znaczeniu rynku pracy, jeżeli chodzi o naszych zatrudnionych górników i ich rodziny. I to nie ulega najmniejszej wątpliwości, więc to jest taki kamień, ogromny kamień milowy przed nami. Jak mnie pytasz o rynek pracy i o sytuację na rynku pracy, wydaje mi się, według tego, co sobie zebrałam takie dane na podstawie wydawane z Wojewódzkiego Urzędu Pracy, u nas nie wygląda to źle. To znaczy się, my generalnie jesteśmy obłożeni mocno przemysłem i ten przemysł cały czas potrzebuje ludzi do pracy. W związku z czym ta sytuacja, jak patrzyłam sobie nawet na dane, takie tak zwane dane statystyczne, czyli na 31 maja 2020, czyli naszego roku, tego roku, mamy 4,5% zarejestrowanych bezrobotnych, a na 30 czerwca mamy 4,6%. Czyli to nie jest jakaś lawinowa liczba, cyfra, mówiąc krótko, więc nie jest to sytuacja zła, a wręcz odwrotnie, tak jakbym powiedziała, coraz więcej pokazuje się i ukazuje się ogłoszeń o pracę.
A jeśli chodzi o przemysł, tak, to mamy właśnie branżę przemysłową, która jest jakby tą branżą napędową w tym regionie. A jakie jeszcze inne branże są kluczowe, jeśli chodzi o pracę? Gdzie te oferty się teraz pojawiają najczęściej?
Jasne. Oferty w największym stopniu, jak sobie patrzyłam, przeglądałam całość, to nie ukrywam, że to jest związane z przemysłem. Jeżeli mówimy o coś, co jest o tak zwanego okołoprzemysłowego, no to oczywiście, że logistyka.
Logistyka, czyli transport, spedycja i logistyka, TSL, branża TSL niewątpliwie. Mało tego, zwróciłam też uwagę na jedną rzecz, że bardzo dużo jest zapotrzebowania, jeżeli chodzi o na przykład o tak zwanych kurierów. Jest bardzo duże zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o pracę właśnie w tym, a nie innym zawodzie. Więc to są branże, które, że tak powiem, gdzieś tam mają cały czas potrzeby i intensywnie zwracam ostatnimi czasy uwagę na branżę, która się zamknęła, jak wiemy, czyli gastronomia. Dzisiaj zaczynają poszukiwać nowych osób. Pytanie, czy to jest związane z faktem wymiany dotychczasowego personelu, czy zapotrzebowania na rozszerzenie swojego własnego personelu, trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie, aczkolwiek jest niewątpliwie zapotrzebowanie, które widoczne jest właśnie w ogłoszeniach rekrutacyjnych.
A jak to wygląda z perspektywy kandydatów? Czy tych aplikacji jest porównywalnie, jest ich jednak mniej, jest mniejsze zainteresowanie?
Z pozycji albo z perspektywy kandydatów muszę powiedzieć, że to, z czym my się spotykamy też prowadząc Agencję Doradztwa Personalnego, jest pewien strach i niepewność, jeżeli chodzi o kwestię zmiany pracy. Zmiany podkreślam, bo to jest istotnym elementem, zmiany pracy. Mamy sytuację niepewną na rynku pracy, nikt nie wie, co będzie we wrześniu. Mówi się o kolejnym rzucie pandemii we wrześniu, w październiku. Tak naprawdę jest duża niepewność, że tak powiem, i ta niepewność to nie jest tylko i wyłącznie niepewność ze strony kandydatów do pracy, ale również pracodawców, co należałoby też podkreślić, mówiąc krótko, bo jest to niepewność przed biznesem stojąca. Jak pytasz mnie, jak reagują kandydaci, to ci, którzy mają zatrudnienie i w miarę stabilną sytuację w swoich spółkach, czyli mówiąc krótko, spółkach, na których to pandemia może w najmniejszym stopniu wywarła wpływ, raczej się obawiają zmiany miejsca pracy. Tu zdecydowanie i to jest widoczne, bym powiedziała, po realizowanych przez nas między innymi właśnie projektach rekrutacyjnych.
A jeśli chodzi o odmrażanie tych procesów i jakby same procesy rekrutacyjne, czy one trwają długo, czy wróciły do normy? Teraz mamy też sezon wakacyjny, więc wiemy, że to też w rekrutacji różnie bywa.
Nałożyło się jedno i drugie tak naprawdę, czyli mówiąc krótko, to co ja obserwuję, pomimo tego, że byliśmy gdzieś tam pozamykani w naszych domach, ludzie mają po pierwsze potrzebę odpoczynku i to jest widać, słychać i czuć. Nawet polecam i zalecam wręcz, bym powiedziała, zurlopowanie się i też ludzie korzystają z tych urlopów. To hamuje nam, to zdecydowanie nam hamuje proces rekrutacji i wydłuża tym samym proces rekrutacji. Jeżeli chodzi o kwestię pandemii, część kandydatów na przykład już dzisiaj jest skłonna absolutnie przyjść do biura i mieć spotkanie face to face. Część cały czas się upiera przy formule właśnie online, która jest, jak to podkreślają bardzo często, po prostu bezpieczniejsza, mówiąc krótko. Aczkolwiek, tak jak mówię, to wszystko to jest bardzo indywidualne, bym powiedziała. Niewątpliwie ten czas, czyli lipiec i sierpień, co jest obserwowane od wielu, wielu lat, jak wiemy, to okres urlopu i to wydłuża. Pandemia dodatkowo, chociaż muszę powiedzieć, że szybkość umówienia się na rozmowę online dzisiaj jest, to przyspieszyło, bym powiedziała.
Tak.
Bo to jest jakby odwrotne, bo tutaj ludzie się potrafią zorganizować, siąść przed komputerem i poświęcić godzinę, półtorej na rozmowę z rekruterem.
Jasne. A jakich mamy największych pracodawców obecnie właśnie w tym rejonie?
W naszym rejonie, tutaj rejonie Polski Południowej, takimi dużymi graczami, no oczywiście, że to będzie przemysł, to pewnie nie zaskoczę z tym, co powiem, no jest to niewątpliwie przemysł. Spółki takie jak choćby nawet, nie wiem, Tenneco, Hager Polo, to są spółki, które zatrudniają na dużą skalę tak naprawdę pracowników. Mamy oczywiście Morisa, mamy Wkrętmet, spółka, tutaj podkreślę, jest to spółka rodzinna, akurat spółka z Częstochowy, jest to bardzo dużo również gracz na rynku, bym powiedziała. Także my dzisiaj tutaj obrośnięci, że tak powiem, choćby nawet Kirchhoff w specjalnej strefie ekonomicznej, no obrośnięci jesteśmy tym mocno, tym przemysłem, bym powiedziała, co niewątpliwie na tym wygrywamy. Ja zawsze podkreślałam, że mieszkam w bardzo ciekawej części Polski, dlatego że ta część Polski no, ma po prostu miejsca pracy i ma ich dosyć sporo tych miejsc pracy.
Czyli na brak tak naprawdę pracy ten region nie może narzekać i jeśli są kandydaci, którzy teraz poszukują pracy, to jednak prędzej czy później ją znajdą. Tak możemy to podsumować.
Niewątpliwie, prędzej czy później ją znajdą. Jest kwestia przede wszystkim chęci do pracy i dzisiaj jeszcze jesteśmy na takim etapie, tu chciałam zwrócić uwagę, szczególnie to dedykuję dla młodych osób, które wychodzą na rynek pracy. Poczytajcie sobie, ten rynek pracy nie jest tak sprzyjającym rynkiem, jakim był na przykład 4, 5, 6 miesięcy temu. To jest już mniej sprzyjający rynek pracy, dlatego że wybór kandydatów jest zdecydowanie większy dla pracodawców, mówiąc krótko. Dlatego patrzcie też na to, jak to wygląda względem waszych oczekiwań finansowych, a możliwości rynkowej i sytuacji rynkowej. To tak szczególnie to dedykuję, nie ukrywam, do ludzi młodych, którzy mają akurat tą możliwość wyjścia na rynek pracy w tej sytuacji, która ma miejsce w Polsce, czyli pandemia.
I tym optymistycznym <laughs> akcentem zakończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Jest praca, jest co znaleźć na rynku, więc to jest bardzo pocieszające, że jednak nie jest tak źle. Zobaczymy, co przyniosą kolejne miesiące, ale bądźmy po prostu dobrej myśli, <laughs> bo to nam pozostało też. I co, Agato, bardzo dziękuję Ci za rozmowę, za to podsumowanie. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą się naszym odbiorcom, zwłaszcza z tego regionu, i będziemy w kontakcie.
Oczywiście, że tak. Ja dziękuję jeszcze za zaproszenie i przede wszystkim wszystkim słuchającym życzę, żeby znajdowali najlepszą pracę, czyli pracę, jaką sobie wymarzyli, pracę wysokopłatną, że tak powiem.
Stabilną.
Dokładnie i jeszcze pracę przede wszystkim w otoczeniu ludzi bardzo im sprzyjających. Serdecznie dziękuję.
Podpisuję się pod tym. <laughs> Do usłyszenia.
Do usłyszenia.